Witamy bardzo serdecznie w programie Ręce, które leczą, czyli magazynie wyłącznie bardzo dobrych wiadomości. Ola Nowak.
I Zbyszek Nowak. Drodzy Państwo, trudno mówić o sobie, ale to pomaga innym żyć i mieć nadzieję. Kaja, dziękuję Ci. Dajesz nadzieję tym wszystkim, kiedy mówisz o sprawach, które były tak trudne, a dzięki temu wsparciu energetycznemu stały się znacznie prostsze i wreszcie zupełnie proste i osiągasz to, co byś sobie zamierzyła, co byś chciała. Jeszcze raz Ci gratuluję. A wysłuchajmy tej pięknej i wspaniałej rozmowy.
Naszym dzisiejszym gościem jest Kaja. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Twoja historia to jest historia, która wlewa nadzieję w serca, myślę, bardzo wielu osób, bardzo wielu rodziców, którzy borykają się z chorobą swoich dzieci, a mam na myśli problem trudny, czyli depresję, prawda?
Tak.
Ale zacznijmy od samego początku, czyli powiedz mi o pierwszych w ogóle twoich kontaktach ze Zbyszkiem. Kiedy to było i jak to wyglądało?
Pierwszy raz przyjechałam tutaj do Podkowy z rodzicami w 2018 roku. Na siłę. Zmusili mnie, <laughs> bo ja nie chciałam.
Czy wtedy już miałaś depresję?
Tak, już moja depresja zaczęła się na początku liceum, może nawet wcześniej, już w gimnazjum i się to tak powoli rozwijało. No i jak byłam w drugiej klasie liceum, to już była tragedia, już było coraz gorzej. Ja przestałam chodzić do szkoły w pewnym momencie. W ogóle nie byłam w stanie wyjść z łóżka. A do tego doszły jeszcze inne problemy, jak bezsenność. Miałam całkowicie zaburzony zegar biologiczny. Nie potrafiłam zasnąć w nocy, a w dzień nie byłam w stanie funkcjonować, więc była to tragedia. <laughs>
I przyjechałaś tutaj z rodzicami, no, wbrew swojej woli.
Tak, znaczy oni mnie namawiali i ja się w końcu zgodziłam, ale tak bardzo niechętnie. A dla nich to była już taka ostatnia nadzieja, bo długo chodziłam po lekarzach różnych, po psychiatrach, po psychologach. Nikt nie był w stanie mi pomóc. Ja sama nie widziałam tego problemu.
Dla mnie to było... Ja wiedziałam, że coś jest nie tak, ale jakby nie byłam do końca świadoma tego wszystkiego. A oprócz tego też no, miałam Hashimoto, no i dostałam mnóstwo różnych leków. I na Hashimoto, i na tą bezsenność, i na depresję. No i zabrali mnie tutaj do Podkowy, no tak pod koniec drugiej klasy liceum. Miałam mieszane uczucia co do tego wszystkiego. I nie chciałam tu <laughs> więcej wracać. Nie wiedziałam, po co mi to jest. Nie widziałam w tym sensu.
Tak.
Jak już było po tym pierwszym spotkaniu i minął jakiś miesiąc czy dwa powiedzmy, to już te wszystkie choroby zaczęły mi znikać. W sensie Hashimoto, anemia i tak dalej. I no wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to pan Zbyszek to wszystko załatwił, ale no dzisiaj już wiem. No i ogólnie myślałam, że sobie radzę ze wszystkim super. Były wakacje, odpoczęłam, nie? No i całkiem dobrze mi szło ze wszystkim, z funkcjonowaniem codziennym. No i zaczęła się trzecia klasa liceum. Jak już poszłam do trzeciej klasy, to z taką histerią i z jeszcze większą depresją. I już po tych wszystkich akcjach, które się działy w drugiej klasie, no nauczyciele już patrzyli na mnie zupełnie inaczej, bo w ogóle nikt jakby nie brał pod uwagę tego, że ja jestem chora.
Rozumiem.
Nikt... No
No, wsparcia z tamtej strony nie było po prostu.
tak, a chodziłam nawet do psychologa szkolnego niemalże codziennie.
Mhm.
Nie chodziłam na lekcje, ale do psychologa tak, nie? No i pani psycholog też powiedziała, że ona wszystkim nauczycielom powiedziała o mojej sytuacji, że ja nie mam się czym martwić, a później okazało się, że nie, że nikt nic nie wiedział, więc no, dosyć źle mnie potraktowali w tej szkole, ale już się tym nie przejmuję, <laughs> to już jest za mną. No, w każdym razie jak się zaczęła ta trzecia klasa, to tak wszyscy byli na mnie cięci. Ja już bym chyba nie zdała dalej do następnej klasy już maturalnej, bo już wszyscy mieli o mnie wyrobione zdanie, że ja sobie olewam szkołę, bo no nie wiem, no nikt nie wiedział, nie rozumiał tego, że ja mam depresję i no więc uznałam, że Lepiej będzie po prostu zrezygnować.
Zrezygnować.
Miałam fobię społeczną, masę lęków. Ja nie wychodziłam z domu przez 3 miesiące. <laughs> Znaczy wychodziłam raz na 3 miesiące w ten sposób i to trwało bardzo długo. No i w pewnym momencie już byłam tak zniszczona tym wszystkim i ja już wiedziałam, że ja już sobie nie poradzę <laughs> sama. I wtedy postanowiłam, że no, chcę przyjechać jeszcze raz do pana Zbyszka.
Aha.
I to był już rok 2021, tak. Jakoś tak czerwiec to był. No i powiedziałam rodzicom, że chcę przyjechać. I to już była dla mnie <laughs> ostatnia nadzieja tym razem, bo ja wiedziałam, że ja umieram. <laughs>
Podjęłaś decyzję sama, czyli po prostu już w pewnym momencie, ale musiałaś się najpierw przekonać, że wszystko inne nie działa po prostu.
Tak.
To normalne, zwłaszcza w tym wieku, bo ludzie młodzi chcą być samodzielni i chcą sami decydować o swoim losie. Przyjechałaś z rodzicami na 3 dni?
Tak, przyjechaliśmy na 3 dni. Moim największym problemem było to, że ja po prostu nie mogłam spać. No, pracowaliśmy z panem Zbyszkiem nad tą moją depresją. No i powoli zaczęłam z tej depresji wychodzić. <laughs> Byłam coraz bardziej radosna.
No i wzięłaś swój los w swoje ręce.
Tak.
Dziś Zbyszek mówi o tobie, że jesteś bohaterką. Jak myślisz, co ma na myśli?
No pewnie to, że skończyłam liceum. <laughs>
No. I to sama.
No sama.
Uczysz się sama.
<laughs> Uczę się sama i tą decyzję podjęłam w połowie maja zeszłego roku. A to było tak, że już 2 lata temu, w grudniu, pan Zbyszek mi mówił, że no, ja powinnam wrócić do szkoły, powinnam skończyć to liceum i iść dalej, a ja wtedy powiedziałam, że nie, absolutnie, ja siebie nie widzę w szkole, że ja się tak nacierpiałam i to mnie tak zżera ten stres związany ze szkołą, że nie, ja nie wrócę. No i pan Zbyszek machnął ręką i powiedział, dobra, no nie, to nie. No i tak minęło sobie kilka miesięcy.
Ale swoje wiedział, swoje wiedział.
Tak, na pewno. Minęło kilka miesięcy. No i w moim życiu wydarzyło się coś takiego, co mnie no, pchnęło właśnie w tą stronę, żeby wrócić do szkoły. I zaczęłam sobie natychmiast szukać możliwości. Nie chciałam wracać do szkoły stacjonarnej, bo to mimo wszystko mi nie odpowiada. Przynajmniej wtedy, jeszcze rok temu. <laughs> No i znalazłam w internecie informację o tym, że można zaliczyć liceum eksternistycznie. Czyli no, trzeba się uczyć samemu i później trzeba przyjść na sesję egzaminacyjną.
Mhm.
Są dwie na rok, w październiku i w lutym. I można rozłożyć sobie wszystkie 11 egzaminów na 4 sesje maksymalnie.
Aha.
A ja postanowiłam, że zaliczę wszystkie na jednej. <laughs>
Wow.
Tak, ja stwierdziłam, że no właśnie, bo to była połowa maja, więc do najbliższej sesji w październiku to było 4,5 miesiąca.
Mhm. Mhm.
Ja stwierdziłam, że dam radę w 4,5 miesiąca po 4 latach przerwy od szkoły nauczyć się.
No chyba zaczynam rozumieć, dlaczego Zbyszek mówi o tobie, że jesteś bohaterką. <laughs> Chyba zaczynam rozumieć.
Tak, no 11 przedmiotów, zakres trzyletni z całego liceum ogólnokształcącego.
Aha.
Bez nauczyciela, no i prawie mi się to udało, bo zaliczyłam 10 na 11 przedmiotów.
No daj spokój. Jestem w szoku.
I z całkiem fajnymi ocenami, bo miałam czwórki i trójki i jedną szóstkę. Nie zaliczyłam tylko matematyki.
Ale ja wiem, że masz liceum już za sobą.
Tak.
Teraz się przygotowujesz do matury.
Tak.
Czyli musiałaś z tą matmą sobie też poradzić.
Tak. Druga sesja w lutym, czyli w tym roku już. No i miałam do zaliczenia tylko matematykę. No to o wynikach z tamtej sesji dowiedziałam się pod koniec listopada, więc w grudniu zaczęłam się już uczyć tej matematyki, już tak porządnie, samą matematykę tylko. No, czyli do lutego miałam 2 miesiące, żeby się nauczyć wszystkiego z matematyki. Wszystkiego. Dałam radę. O wiele lepiej mi się uczyło niż w jakiejkolwiek szkole z nauczycielami. Sama sobie wyznaczałam czas na to, żeby się czegoś nauczyć. Nie miałam 45 minut i muszę coś umieć, tylko mogłam nawet siedzieć 3 godziny, aż się nauczę.
Tak.
Nie? Aż zrozumiem w pełni i no i nawet matematykę dałam radę tak zrobić.
Nawet matematyka.
I dostałam czwórkę.
No tak. A bywałaś tutaj w Podkowie?
Przyjeżdżaliśmy z rodzicami regularnie, no, żeby się wzmacniać i w ogóle, no, oni zresztą też uwielbiają tutaj przyjeżdżać. <laughs>
Powiedziałaś też.
Tak.
<laughs> Wyłapałam to, to znaczy, że jest ci tu dobrze, tak?
Tak, tak. Wszyscy uwielbiamy tutaj być. <laughs> Ja się bardzo cieszę, że teraz mogę tutaj być, chociaż jestem mega zestresowana.
Kochana, nie ma się czym stresować, a powiedz mi, bo teraz rozumiem, liceum to już przeszłość, sprawa zaliczona i jeszcze przed tobą matura.
Tak, matura i teraz tak sama i dodatkowo uczę się niemieckiego, bo tak sobie postanowiłam, że chcę napisać maturę rozszerzoną z niemieckiego, chociaż nie uczyłam się tego języka też od 4 <laughs> lat.
I też sama się do niej uczysz.
O, już 5 w sumie.
Podoba mi się w tobie ta odwaga do stawiania sobie po prostu wysokich wymagań, bo to jest chyba też to, co bardzo mobilizuje i w sumie całkiem fajnie działa, prawda? Bo im wyższa poprzeczka, a ma się motywację, tym lepiej to idzie.
Tak.
Tak też działa energia właśnie, że zaczynamy w sobie odkrywać te swoje potencjały, a widzę, że ten twój potencjał to po prostu jesteś jak rozpędzona maszyna. <laughs> Więc za chwilę, za jakiś czas znowu przed kamerą spotkamy się, żeby porozmawiać o twoich studiach. Jestem o tym absolutnie przekonana.
Tak, o studiach też rozmawiamy z panem Zbyszkiem. Pracujemy nad tym i rozmawiamy o tych studiach i no za jakiś czas na pewno na coś się zdecyduję.
Mam nadzieję, że spotkamy się, że nie wyjedziesz na drugi koniec świata na te studia i spotkamy się za jakiś czas, żeby porozmawiać o dalszym twoim rozwoju, a tymczasem za dziś ci bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.
Jesteś fantastyczna.
<laughs> Dziękuję.
Drodzy Państwo, bardzo ważną sprawą jest moc, która nas otacza. Jest moc, są pośrednicy mocy i są konsumenci mocy. Każdy może z tej możliwości skorzystać. Wystarczy przysłać zdjęcie, wystarczy przyjechać na spotkanie, wystarczy po prostu skontaktować się, albo wystarczy tylko wyciągnąć swoje dłonie. To jest pierwszy gest, ten drugi, ten trzeci. Energia płynie cały czas, ale trzeba jeszcze wyrazić taką potrzebę, taką wolę. I właśnie Kaja skorzystała z tej możliwości w sposób, no można powiedzieć, taki, który spowodował całkowitą jej zmianę. I ta zmiana jest dalej, jest po prostu no wspaniale, podnosi się wszystko do góry i można powiedzieć, że powinienem być może taką nagrodę Feniksa z popiołów. Tak jak Feniks z popiołów. Kaja, wstałaś, no i nagle okazało się, że to wszystko jest piękne, że życie jest piękne, ty jesteś piękna i wszystko dookoła ciebie jest piękne.
Zbliżają się matury, a myślę, że jest wśród naszych widzów mnóstwo osób, które mają w swoich rodzinach, wśród swoich znajomych dzieci, które zdają różnego rodzaju egzaminy. Ja myślę, że przekaz energii, który w tej chwili będzie, energetyzacja wody, może być także pod tym kątem, prawda? Bo tryb intensywnej opieki przez zdjęcie to jest taka forma kontaktu, która nie wymaga obecności i świadomości tej osoby, która do tego trybu została oddana. Więc wy, drodzy rodzice, dziadkowie, możecie po prostu wysłać zdjęcie i teraz, kiedy wasze dzieciaki mają przed sobą taki trudny egzamin, po prostu wspomóc ich tą energią.
Nawet jeżeli ta młoda osoba, która zda jakieś egzaminy albo trzeba, żeby pozbierała się Nie chcę w ogóle słyszeć. To proszę przysłać zdjęcie, drodzy Państwo.
Tak jest. Cierpliwie i konsekwentnie doprowadzimy do tego, do czego doszła Kaja. To co, poprosimy o przekaz dla wszystkich z uwzględnieniem największym tych młodych naukowców.
Tak. Drodzy Państwo, to jest moc. To jest moc. To nie jest siła, to jest moc. To nie jest moja energia, ona tylko przeze mnie przepływa. To jest boski dar, to jest no, coś nieprawdopodobnego. Ona płynie i gromadzi się na powierzchni dłoni tych wszystkich, którzy wyciągają swoje ręce. To jest nasz pierwszy gest, ten drugi, ten trzeci. Dłonie mamy wyciągnięte i co nam jest jeszcze potrzebne? Optymizm, proszę Państwa, więc uśmiechamy się i zaczynamy ten nasz główny, potężny przekaz energetyczny. Energia, która płynie do Was, jest opisana znakiem ujemnym. Pamiętajmy, w tym znaku pracuje cały nasz organizm. Nasz pierwszy gest. Drugi. Dłonie przybliżamy, ale ich nie składamy. Teraz ta energia ulega uformowaniu. Jak parzy nas w dłonie, dłonie rozsuwamy do takiego momentu, kiedy nie czujemy tego żaru. I wreszcie tę energię, która zgromadziła się, uległa uformowaniu, przenosimy do naszego ciała. Dłonie na piersiach, to jest nasza pozycja generalna i w tej chwili ta energia wszędzie powoli będzie się rozpływać, a na zewnętrzne strony naszych dłoni z całej powierzchni spływa ten śmietnik energetyczny i kiedy mija trzecia minuta, oczywiście umowna, odpromieniowanie. Odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. Proszę Państwa, takie to jest ważne i takie proste. Raz, minuta, minuta, bo po minucie, minuta. A kiedy jeszcze nasze dziecko idzie na egzamin, to pamiętajmy o jednej rzeczy. Nie denerwujemy się, bo jesteśmy połączeni takim kablem z tym naszym dzieckiem i to zdenerwowanie przekazujemy. Bądźmy pewni, że wszystko będzie dobrze, a kiedy się Państwo do mnie zwrócicie i przyślecie zdjęcie tego naszego dzieciaka, tego wnuczka, który idzie i zdaje tak egzaminy, takie powiedzmy czy inne, no to nagle się okaże, że te egzaminy będą zdane znacznie lepiej i będziemy wszyscy się cieszyć, będziemy mieli wielką satysfakcję. Energetyzacja wody, proszę Państwa, bardzo ważna. Dlaczego? Bo woda po procesie energetyzacji staje się potężnym magazynem energii. Każdemu z nas przyda się taki magazyn energii. Ja, proszę Państwa, tutaj piszę imię osoby, dla której ta woda będzie energetyzowana. Kartkę oczywiście przyklejamy do butelki. Pamiętajmy, druga część kartki jest bardzo ważna. I proszę Państwa, druga część kartki to jest mój kontakt z osobą, dla której podejmujecie energetyzację wody. Dlatego wypełnioną proszę mi przesłać. I ta woda, którą teraz będę energetyzował, tą wodę, którą Państwo energetyzujecie, jeżeli macie kartki wodne, to ta energetyzacja tej wody jest taka sama. To tak, jak ja bym podejmował tą energetyzację, ponieważ każdy z Was, jak przybliżycie swoje dłonie do butelek z wodą, to tak jak ja bym przybliżył te swoje dłonie. Wszystko jest połączone ze wszystkim, a więc przybliżamy nasze dłonie, zaczynamy proces energetyzacji wody.
Teraz dłonie odrywamy, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali, klaszczemy. I proszę Państwa, sprawa niezwykle ważna. Okłady z tej wody. To płatki kosmetyczne, tylko tą wodą zwilżone. Okłady robimy na 5 minut. Po 5 minutach wszystkie okłady wyrzucamy. Ilość i częstotliwość okładów jest dowolna. Ile mamy takich potrzeb, ale uwaga, jak boli nas ząb i zrobimy sobie okład na bolący ząb. Jeden okład nie działa, drugi okład nie działa, trzeci okład, ból ustąpił. To tak trzeba iść do dentysty. Zęby, proszę Państwa, zęby, żołądek, serce, stawy, choroby skóry. Proszę Państwa, od dentystów powinienem dostać nagrodę, bo wszędzie mówię, uwaga, zęby. A teraz, proszę Państwa, pamiętajmy, po każdym takim kontakcie, kiedy trzeba już w jakiś sposób zakończyć to nasze spotkanie energetyczne, to za chwilkę na 20 minut trzeba się będzie położyć, przykryć kocykiem, kołderką, zamknąć oczy i, drodzy Państwo, tak pozostać. Proszę wówczas Was, żebyście nie byli budzeni, żeby ta energia, rozchodząc się po całym ciele, spowodowała, że ogarnie Was taka cisza, taki spokój i już od tej chwili nie będziecie się denerwować.
Nie będziemy się denerwować, bo wszystko jest możliwe i wyjść można naprawdę z każdego problemu. Dziękujemy za dziś. Do zobaczenia za jakiś czas.
Dziękujemy.